Znowu inne tempo. Wycięłabym to. Słyszeliście to? Czy to jest błąd? Czy tak ma być? W tym odcinku Muzykoanalityki skonfrontujemy ze sobą dwie wersje Vista Point. Zastanowimy się, co sprawia, że Vista Point z Gothica Trójki jest tak świetnym soundtrackiem, a co spowodowało, że utwór o tym samym tytule z Kronik Myrtany nie jest wcale tak dobry. Ja jestem Victoria Wind, aspirująca kompozytorka muzyki do gier, wokalistka oraz sound designerka. Żeby lepiej zrozumieć analizę, musicie poznać pierwszą podstawową zasadę komponowania soundtracku, czyli poznaj lokację. Żeby skomponować utwór, kompozytor musi koniecznie wiedzieć, w jakiej lokacji gra soundtrack. Sama melodia zabrzmi inaczej, gdy będzie to lokacja bagna, wieś, miasta czy pustynia. Przykłady można mnożyć, a więc najpierw przyjrzyjmy się, w jakiej lokacji gra Vista Point, aby zbudować kontekst dla analizy. Vista Point tłumaczy się jako punkt widokowy i to już nam dużo mówi. Słyszymy ten soundtrack, gdy podziwiamy uroki Myrtany. Kraina jest bogata w florę i faunę, a więc soundtrack ma oddawać majestatyczność tej pięknej natury, którą właśnie obserwujemy na rozległych panoramach. Kultura, którą spotkamy w Gothicu Trójce, jest to średniowieczny uniwersalizm pomieszany z fantastyką. Ale warto zauważyć, że kultura podczas obserwowania natury nie pełni kluczowej roli. W końcu jesteśmy poza cywilizacją. Jednak warto pamiętać, że kultura zawsze wpływa na strukturę utworu, a szczególnie na dobór instrumentów danej epoki, o których opowiem za chwilę. A jak relacje pomiędzy postaciami wpływają na odbiór tej lokacji? Myrtany oblegają orkowie, więc możemy się spodziewać, że odczucia takie jak nadzieja czy tęsknota za wolnością będą obecne w utworze. Poza faktem, że muzyka służy do wywołania uczucia podziwu i zdumienia z piękna natury. Jakie odczucia w nas wywołuje utwór i jakie motywy i nawiązania możemy w nim usłyszeć? Vista Point to orkiestrowy utwór, który budzi w nas poczucie melancholii oraz zachwytem nad pięknem świata. Co je wywołuje? Często pod soundtrackiem na YouTube gracze pisali, że rodzi takie silne poczucie piękna i zachwytu, że słuchając go mają normalnie łzy w oczach, ale nie są to łzy smutku, lecz takie łzy zachwytu. Jednak jaki element utworu doprowadza właśnie nas do łez, kiedy słyszymy Vista Point? Przeanalizujemy to. Pierwszym elementem, który powoduje wspomniany zachwyt, jest zdecydowanie dźwięk fletu. To jest ten piękny flet. Flet solowo gra melodię, by gracz mógł ją zapamiętać, oswoić się z nią, dzięki czemu melodia od razu wpada nam w ucho. Ale dlaczego jest tak zapamiętywalna? Flet gra w tonacji molowej, co wskazuje nam na melancholijny i smutny nastrój. Co zaskakujące, melancholijna melodia jest grana przez flet bardzo wysoko, co kojarzy się nam z nadzieją.
A więc mamy tutaj połączenie smutku i nadziei, co wywołuje w nas konfrontujące się emocje. Nie do końca wiemy, co mamy myśleć, dlatego ta melodia nie jest dla nas tak przygnębiająca, ale kojarzy się nam z czymś takim sentymentalnym, co właśnie łączy ten smutek i nadzieję i melancholijny nastrój. Ten utwór kojarzy mi się z Hope z Heroes 4. Po prostu posłuchajcie. Tam również dostosowano podobny zabieg, jeśli chodzi o wywołanie w nas poczucia właśnie tej nadziei i smutku. Później słyszymy powtórkę tej melodii w partii smyczków, które dodają tej melodii takiej pompatyczności, epickości orkiestry symfonicznej. I tutaj smyczki przyjmują główną melodię w orkiestrze. A co sprawia, że Vista Point jest tak harmonijna? Są to zdecydowanie dźwięki harfy i pięknie grające arpeggio harfy. Pu, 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 pu. Słyszeliście ten glis? Cudowne. Jej molowe, wolne arpeggio mają bardzo ciepłe brzmienie, kojarzą się nam z pięknem natury oraz dodają nawet trochę takiej magiczności. Co jeszcze dodaje harfa w utworze? Brzmienie harfy dodaje w tym soundtracku takiej delikatności. Wolne arpeggio mamy wrażenie, że czas trochę spowalnia i możemy się poprzyglądać właśnie, czym się zachwycamy podczas właśnie obserwacji z tego punktu widokowego. Co jeszcze dodaje harmonijności utworowi? Od początku soundtracku słyszymy smyczki, które grają w dolnym rejestrze bardzo długie, takie rozciągnięte nuty. Są najpewniej kontrabasy lub wiolonczele. Długie takie rozciągnięte nuty wprowadzają harmonię w utworze, tworząc takie tło. Pięknie grają wiolonczele. I do tego tła właśnie później dochodzi ten motyw główny, grany najpierw przez flet. I to jest to solo skrzypiec.
Usłyszymy jeszcze instrument tak zwany ozdobnik. Jest to prozaiczny trójkąt lub dźwięk innego perkusyjnego instrumentu. Otóż każdy w muzyce miał okazję zagrać na tym prostym i wspaniałym instrumencie.
Triangle is a very simple percussion instrument, but it has certain requirements if you want the most pure bell-like quality.
W świecie muzyki wszyscy się śmieją z trójkąta, ale co najlepsze, to jest instrument, który się znajduje normalnie w orkiestrze symfonicznej i grają na nim zawodowi muzycy i występują z nim na scenie. Ale wracając, po co nam trójkąt? Te subtelne uderzenia, które słyszymy w utworze, odwołują właśnie do takiej delikatności i harmonijności w utworze. Jaki ten utwór jest delikatny. Ale jak mówiłam wcześniej, jest to tylko taki dodatek i ozdobnik do utworu. A co sprawia, że utwór jest taki epicki? Epickość zdecydowanie nam dają smyczki, a szczególnie skrzypce. Rozległe brzmienie orkiestrze zawsze nadaje utworowi takiej podniosłości i majestatyczności. Co ciekawe, smyczki grają w tym soundtracku wiodącą melodię orkiestrową, ale także słyszymy w drugiej części utworu takie liryczne solo samych skrzypiec. I tutaj smyczki przyjmują główną melodię w orkiestrze. Epickość brzmienia instrumentów smyczkowych odwołuje się do potęgi natury i rozległych obszarów krainy Myrtany. W środkowej części soundtracku słyszymy jeszcze subtelną partię instrumentów dętych blaszanych, najpewniej waltorni. Ale czy one grają jakąś epicką rolę? Dźwięki instrumentów dętych blaszanych najczęściej odwołują się do motywu wojskowego. Ale w przypadku tego utworu możemy zinterpretować to jako odwołanie do Królestwa Myrtany i jego zorganizowanej struktury średniowiecznej, choć prawdę mówiąc mam świadomość, że może być to też nadinterpretacja. Daj znać, co ty uważasz. A tu usłyszymy właśnie te instrumenty dęte blaszane, te najprawdopodobniej waltornie. Jednak jak ta kwintesencja dźwięków wpływa na nas, że wywołuje u nas łzy w oczach? Właśnie jest to połączenie prostej melodii w tonacji molowej zagranej przez instrumenty, które budzą w nas nadzieję i poczucie harmonii, a następnie zaaranżowany z tego motywów orkiestrację, która wzmacnia nasze poczucie przez swoją epickość. Vista Point w dodatku Kroniki Myrtany Archolos zachowała nazwę, melodię czerpiąc z oryginału, został też jeden instrument, czyli flet i właściwie tyle, jeśli chodzi o podobieństwa. Zastanówmy się, w jakim momencie i lokacji brzmi ten utwór w Kronikach Myrtany. Utwór słyszymy podczas eksploracji świata, ale w nocy.
Czyli muzyka już nie brzmi, kiedy obserwujemy piękne, rozległe widoki, lecz eksplorujemy krainy w nocy, kiedy jest niska widoczność. Nie zachwycamy się pięknem natury, lecz odczuwamy raczej takie lekkie poczucie niepokoju, tajemniczości, kiedy wbiegamy w pociemku. Co jeszcze się zmieniło w założeniach? Zmieniła się koncepcja na sam utwór. Kompozytor Kamil Jędrzejewski, który zaaranżował Vista Point, przerobił ten soundtrack właśnie w taką tajemniczą nocną wersję. Właściwie zrobił z tego nowy explotrack. Przeanalizujmy, jakie motywy i odczucia wywołuje ta wersja Vista Point i jak na to wpływają użyte instrumenty. Słyszymy i odczuwamy tutaj motyw nadziei, tajemniczości i pierwotności, czyli nawiązanie do obozów i Gothica jedynki oraz motyw kultury średniowiecznej. W komentarzach pod Vista Point Archolos gracze piszą, że muzyka wywołuje silne poczucie nostalgii. No i słusznie. Wywołuje nostalgię, ponieważ nieraz już tą melodię w Gothicu słyszeliśmy, a teraz znowu ją słyszymy, lecz trochę w innej osłonie. Ale czym właściwie jest nostalgia? Kiedy mówimy, że utwór jest nostalgiczny, bądź brakuje w nim takiej nostalgii? Jak uzyskać to mityczne poczucie nostalgii? W Wikipedii nostalgia jest opisana jako doskwierająca tęsknota za czymś przeszłym, co utrwaliła się w pamięci lub do czegoś, co wyobrażano sobie w marzeniach. Czyli właściwie kiedy mówimy o nostalgii w muzyce, oczekujemy, że usłyszymy motyw, który już bardzo dobrze znamy lub był wielokrotnie przesłuchany i dodatkowo go jeszcze bardzo lubimy. Czyli mówimy, że utwór Vista Point z Kronik Myrtany brzmi nostalgicznie, ponieważ została tam wykorzystana melodia z Vista Point z Gothica trójki, którą słyszeliśmy i podziwialiśmy nieraz. Czyli właściwie nie da się skomponować nostalgicznego utworu, jeśli nie ma lubionego pierwowzoru. Musielibyśmy nieraz usłyszeć i polubić utwór, żeby nazwać go nostalgicznym. Natomiast w aranżacji bądź remake'u można to uzyskać poprzez powtórzenie motywu i brzmień instrumentów właśnie z tego pierwowzoru. Jakie instrumenty więc nawiązują do oryginału Vista Point z wersji Kronik Myrtany? Słyszymy główną melodię w wykonaniu fletu, ale ten flet brzmi troszkę inaczej. Brzmi w utworze tajemniczo, mimo że sam dźwięk nam się kojarzy wciąż z tą nadzieją. Dlaczego? Tajemniczość wywołuje w nas ogromny pogłos nałożony na dźwięk instrumentu. Dodatkowo płaski i powietrzny dźwięk rodzi w nas poczucie czegoś takiego pierwotnego. Najpewniej zostały tam podbite wysokie częstotliwości equalizerem podczas edycji miksu dźwięku, żeby właśnie było wyraźnie słychać to dmuchanie.
Taki dźwięk rodzi w nas wspomniane poczucie prymitywności. Vista Point z Kronik Myrtany zamiast instrumentów smyczkowych zostały wykorzystane synty, czyli syntezatory, dźwięki syntetycznych instrumentów, które właśnie tworzą nam tło w utworze i nadają harmonii. Dlaczego były wybrane syntezatory? Jest to po pierwsze bardzo fajne odwołanie do muzyki Gothica jedynki, ponieważ Kai Rosenkranz w swojej twórczości bardzo lubił stosować synty. Na przykład soundtrack z Świątyni Śniącego, cały pobudowany właśnie na syntach. Po drugie, dźwięki syntów wywołują poczucie tajemniczości i nadają takie przestrzeni utworowi. Do motywu pierwotności odnoszą się jeszcze rytmy etniczne perkusji, którą słyszymy w połowie utworu. Nawiązuje ona do soundtracków z Gothica jedynki, jak na przykład Stary Obóz lub Obóz na Bagnach, gdzie bardzo wyraźnie możemy usłyszeć tą perkusję. Obejrzcie filmik, gdzie podrobnie omawiam etniczną perkusję, tutaj. Perkusja kojarzy się nam z taką dzikością, pierwotnością, co może w nas pobudzać takie lekkie poczucie trwogi. Lecz ja osobiście uważam, że w tym soundtracku dodaje ona przede wszystkim rytmiczności i urozmaicenia tematu głównego, który słyszymy już po raz drugi w utworze. Warto też wspomnieć o motywie średniowiecznej kultury. Lecz motyw średniowieczny akurat w tym utworze stawiam pod znak zapytania. Słyszę tutaj bardzo, bardzo w tle chór lub takie dodatki syntetyczne, które imitują chór i jego brzmienie jest takie bardzo rozmazane ze względu na dużą ilość też pogłosu. Pomysłem na stworzenie soundtracku do Kronik Myrtany Archolos było najpewniej połączyć muzykę filmową razem z elementami muzyki średniowiecznej, w tym z chórem, który śpiewał w języku łacińskim, co nawiązuje bezpośrednio do kultury średniowiecznej. W Kronikach Myrtany jest przepiękny utwór, który się nazywa Is Nomine, gdzie usłyszymy zaaranżowaną melodię z tematu głównego na chór. I jest to po prostu przecudowny śpiew. Gratulacje <laughs> dla Was. Bardzo ładny. Uważam, że jest bardzo udany utwór. Piękna wstawka, cudowna, bardzo ją lubię. I tu wchodzi cała pompa.
Jednak co jest nie tak z tym utworem? Pierwsza rzecz. W wersji Vista Point zastosowano niesamowita ilość reverbu, czyli pogłosu. Mam wrażenie, że ten pogłos był dodany na każdą ścieżkę z instrumentem. Ale myślę, że utwór mógłby być dużo lepszy, gdyby te pogłosy zostały nieco odcięte. Mimo że instrumenty grają ze sobą w tonację, osobiście odczuwam, że dźwięk fletu nie stroi z dźwiękami w tle. Czy wy też to słyszycie? Druga rzecz. Mam wrażenie, że utwór gubi tempo. Czy flet docelowo wchodzi w niespodziewanym momencie? Posłuchajcie tego. Znowu inne tempo. Teraz już doszła perkusja, to teraz nadało trochę rytmiczności. Słyszeliście to? Ja na przykład nie byłam w stanie policzyć jakiś równy metrum, po prostu go nie było. Pytanie, czy to było zrobione docelowo, czy jest to po prostu błąd. A w momencie, jak weszła perkusja, to już w ogóle tempo jeszcze bardziej zwolniło. Nie wiem. <laughs> Nie wiem tego. Czy to jest błąd, czy tak ma być? W drugiej części utworu słyszę w dolnym rejestrze nieco takie dudnięcie w dole. Przesłuchajcie się. Czy wy też słyszycie takie uuu, które mi osobiście bardzo przeszkadza i ja bym to zmniejszyła. Posłuchajcie. Takie uuu na samym dole. Wycięłabym to. No, zdecydowanie. Nie jestem pewna, że każdy z Was usłyszy to dudnięcie w dolnym rejestrze, ponieważ wszystko w zależności, jakiej rangi macie sprzęt. No i na koniec powstaje pytanie, czy te rzeczy zostały wykorzystane docelowo, aby wywołać w nas poczucie, że coś jest nie tak, coś ze sobą nie gra, aby wzbudzić naszą uwagę, że zakłóca tą harmonię, którą słyszymy w Vista Point w Gothicu Trójce. Czy jest to raczej niedopatrzenie, którego nie powinno być? Osobiście uważam, że ten utwór byłby lepszy, gdybyśmy zmniejszyli ilość pogłosu oraz wycięli to dudnięcie w dole w syntezatorach. Lecz pytanie kieruję też do Was. Jak Wy uważacie? Dajcie znać mi w komentarzu, jakie są Wasze opinie dotyczące tych dwóch utworów. Jeśli zapytasz mnie, który z nich jest utworem lepszym, To nie jest sposób odpowiedzieć na to pytanie jasno. Vista Point z Kronik Myrtany jest zależny od oryginału. Gracze, gdy oceniają utwór z Kronik, głównie się kierują właśnie tą nostalgią przy jego ocenie, a nostalgia nie jest obiektywnym kryterium oceny. Podsumowując, Vista Point z Kronik Myrtany nigdy by nie powstał, gdyby nie oryginał i to jest chyba najlepsza odpowiedź. Subskrybuj po więcej analiz muzycznych. Do zobaczenia!